Cześć i siema, z tej strony Suert. Przed nami porcja zebranych przeze mnie informacji z mijającego tygodnia, przede wszystkim zapowiedzi. Zapowiedzi nie tylko nowych tytułów, ale i sporych dodatków do już wypuszczonych gier. Informacji mimo sezonu urlopowego nazbierało się całkiem sporo. Zapraszam na kanał i aby być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji z dzwoneczkiem. Jest też możliwość finansowego wsparcia mojej twórczości. Moi drodzy, zaczynamy. I jak co tydzień rozpoczynamy od listy bestsellerów platformy Steam. Tradycyjnie na szczycie wylądowała konsola Steam Deck, my jednak skupiamy się na grach. Pozycja druga to doskonale radzący sobie Raft. Po wprowadzeniu ogromnego D L C zatytułowanego The Final Chapter gra złapała drugi oddech. Za znakomitą sprzedażą idzie zachwyt graczy. dziewięćdziesiąt dwa procent recenzji dla tego tytułu z ostatniego miesiąca jest pozytywna. Nadal doskonale radzi sobie Monster Hunter Rise. Mowa tutaj zarówno o niedawno wydanym dodatku Sunbreak, który uplasował się na pozycji trzeciej, jak i samej gry, gdzie miejsce szóste zajął zestaw, a podstawka wylądowała na pozycji siódmej. Gra wraz z dodatkiem utrzymuje bardzo wysokie poziomy aktywności. W najgorętszym momencie minionego weekendu blisko sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące graczy przebywało w grze jednocześnie. Dodatek zadebiutował w kiepskim stanie technicznym i do tej pory nie zostało to naprawione. Nie przeszkadza to jednak w wysokiej sprzedaży i aktywności. sześćdziesiąt siedem procent recenzji jest pozytywna. Pozycja czwarta to awans z miejsca szóstego F jeden dwadzieścia dwa. Do pierwszej dziesiątki, a dokładnie na miejsce piąte, powróciła taktyczna strzelanka Ready or Not. Wpływ na to miała na pewno letnia obniżka oraz wypuszczona niedawno największa aktualizacja w historii tego tytułu. Patch wprowadził między innymi trzy nowe mapy oraz ponad pięćset różnorodnych poprawek. Miejsce ósme to Rust, dziewiąte It Takes Two, a pierwszą dziesiątkę zamyka Red Dead Redemption dwa. Zespół Naughty Dog ogłosił na Twitterze, że remake The Last of Us Part jeden osiągnął złoty status. Dla nas oznacza to jedno. Prace nad grą zostały ukończone i nie musimy obawiać się żadnych opóźnień. Co ciekawe, projekt udało się prawdopodobnie ukończyć bez crunchu. Tak twierdzi Anthony Vaccaro, jeden z głównych artystów gry. Stwierdził, że jest to pierwszy taki przypadek w całej jego karierze. Przypomnę, że The Last of Us Part jeden zmierza na konsolę PlayStation pięć i komputery osobiste. Wydanie konsolowe ukaże się drugiego września. Na edycję pecetową poczekamy pewnie kilka miesięcy dłużej. W tej chwili twórcy nie chcą podać nawet przybliżonej daty. trzynastego lipca swoje trzydzieste piąte urodziny obchodziła marka Metal Gear. Firma Konami ostatnio dosyć mocno ją zaniedbała, ale wszystko wskazuje na to, że może się to zmienić. Na Twitterze wydawca poinformował bowiem, że przygotowuje się do wznowienia sprzedaży gier z serii Metal Gear, które zostały usunięte z dystrybucji. Warto w tym miejscu dodać, że niedawne plotki sugerują powstanie remake'u Metal Gear Solid Snake Eater. Zajmować się ma tym zlokalizowane w Singapurze studio Virtuos, które ma na swoim koncie porty Dark Souls Remastered, The Outer Worlds i BioShock Collection na platformę Nintendo Switch.
Skalperzy znów dali się we znaki, tym razem wzięli się za kolekcjonerskie wydania God of War Ragnarok. Najdroższe wydanie w kilka godzin zostało wyprzedane całkowicie w Polsce, a w kilka minut chociażby w Wielkiej Brytanii. To samo tyczy się innych krajów. Teraz najdroższe wydanie możemy zakupić wyłącznie na eBayu i to za o wiele wyższe ceny. Przykładowo w Wielkiej Brytanii musielibyśmy zapłacić niecałe sześćset funtów, co w przeliczeniu na złotówki daje cenę około trzy tysiące czterysta złotych. Kolekcjonerka sprzedawana w Polsce za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych jest dostępna na eBayu za dwieście siedemdziesiąt pięć trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć funtów, czyli około tysiąc sześćset do dwa tysiące dwieście złotych. dwunastego lipca ruszył drugi sezon w Age of Empires cztery. Wraz z nim twórcy przygotowali dla graczy masę nowości i poprawek. Wraz z aktualizacją o numerze siedemnaście siedemset osiem do gry zawitało wydarzenie o nazwie Age of Discovery. Wykonując określone zadanie, będziemy mogli zdobyć elementy kosmetyczne, takie jak herby i portrety. Do gry trafiła opcja ustawienia preferencji map. Dzięki niej będziemy mogli wybrać mapy, na których nie chcemy walczyć w szybkich meczach czy rozgrywkach rankingowych. Do produkcji zawitał też tryb panoramiczny, który pozwala na nieco większe oddalenie widoku. Otrzymaliśmy nową mapę o nazwie The Pit. Od teraz wszystkie jednostki, za wyjątkiem osadników, będą atakować machiny oblężnicze za pomocą posiadanej broni, a nie jak to miało miejsce do tej pory za pomocą pochodni. Oprócz tego wprowadzono całą masę zmian w balansie, poprawiono błędy i usprawniono interfejs. Niestety wciąż nie mamy języka polskiego. piętnastego listopada Farming Simulator dwadzieścia dwa otrzyma duże rozszerzenie zatytułowane Platinum Expansion. W tym samym dniu do sprzedaży trafi edycja platynowa, która zawierać będzie podstawową wersję gry wraz z dodatkiem. Dodatek platynowy doda ponad czterdzieści narzędzi i pojazdów, w tym zupełnie nowych marek jak chociażby Volvo. Oprócz tego pojawią się takie firmy jak Impex, John Deere, Kohler, Komatsu, Fancelt czy Schwarzmüller. Rozszerzenie zaoferuje także nową mapę o nazwie Las Silverrun, która wzorowana jest na terenach północno-zachodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych. Dodatek, jak i edycja platynowa ukażą się zarówno w wersji cyfrowej, jak i pudełkowej na wszystkich platformach, na których dostępna jest podstawowa wersja gry. Cena rozszerzenia to nieco ponad dziewięćdziesiąt złotych. Diablo trzy otrzymało nową aktualizację, na razie wprawdzie na serwerze testowym, ale Blizzard już opublikował listę zmian, jaką przyniesie patch o numerze dwa kropka siedem kropka cztery. Największą atrakcją dwudziestego siódmego sezonu będą tak zwane Angelic Crucibles, czyli przedmioty pozwalające na uświęcanie legendarnego ekwipunku. Użycie ich sprawi, że dany element wyposażenia zyska doskonałe statystyki na poziomie starożytnym przy zachowaniu swojej legendarnej mocy. Angelic Crucibles będą wypadać we wszystkich lokacjach sanktuarium, począwszy od siedemdziesiątego poziomu. Poprawiono też balans gry, w tym także czterech klas postaci: krzyżowca, nekromanty, mnicha i czarownika. Poza tym tryb przygody zostanie domyślnie odblokowany na wszystkich kontach. Do tej pory, aby go odblokować, należało ukończyć ostatni akt kampanii.
Evil Dead The Game to trzecioosobowa strzelanka, która zadebiutowała w maju tego roku. Gra z miejsca zdobyła uznanie graczy, co przełożyło się na całkiem wysokie oceny i dobrą sprzedaż. Aby podtrzymać zainteresowanie tytułem, deweloper przygotował rozszerzenie zatytułowane Army of Darkness. Aktualizacja dodaje do gry mapę Castle Plunder i dwie bronie, buławę i kuszę z wybuchowymi bełtami. Oprócz tego oddano w ręce graczy nowy tryb rozgrywki i kilka kosmetycznych dodatków, jak zestawy strojów. Evil Dead The Game dostępne jest na P C-tach oraz konsolach PlayStation i Xbox. Studio Owlcat Games ogłosiło, że Pathfinder Wrath of the Righteous trafi na konsolę P S cztery, Xbox One i Switch dwudziestego dziewiątego września bieżącego roku. Przy okazji deweloper zaprezentował trzeci dodatek fabularny do wspomnianej gry zatytułowany The Treasure of the Midnight Isles. Rozszerzenie ukaże się już jedenastego sierpnia. D L C zabierze nas na tytułowe wyspy położone na mrocznym oceanie otchłani, który zaoferuje fortunę albo śmierć. Przemieszczać się pomiędzy wyspami będziemy mogli na pokładzie ponurego, przeklętego statku. W dodatku pojawi się wiele nowych magicznych broni, mikstur i zwojów. W jego ramach przyjdzie nam się zmierzyć z wrogami zarówno znanymi z podstawki, jak i zupełnie nowymi przeciwnikami. W końcu poznaliśmy datę premiery olbrzymiego rozszerzenia do Total War Warhammer trzy zatytułowanego Immortal Empires. Ta aktualizacja wzbudza wśród fanów spore emocje, a to głównie za sprawą ogromnej kampanii obejmującej wszystkie mapy oraz frakcje ze wszystkich części. Do naszej dyspozycji zostanie oddanych aż osiemdziesięciu sześciu legendarnych lordów. Kampanię, o której mowa, da się rozegrać w pojedynkę lub w trybie kooperacji dla ośmiu osób. Przypomnę tylko, że podstawowa wersja gry dostępna jest wyłącznie na P C-tach. Można w nią zagrać także w ramach subskrypcji Game Pass. dwunastego lipiec to data premiery X L. Tytuł jest przygodową grą akcji, w której fantasy miesza się z science fiction. Wcielamy się tutaj w postać o imieniu Raid. Wyposażeni w miecz i tarczę przemierzamy świat X L, badamy tajemnicze lochy i rozwiązujemy łamigłówki. Gra może pochwalić się całkiem przyjemną dla oka kolorową grafiką. Niestety, patrząc na ilość ocen na platformie Steam, ciężko w tym przypadku mówić o zainteresowaniu tytułem. Kilkadziesiąt ocen, w tym sześćdziesiąt pięć procent pozytywnych, serwis kategoryzuje jako mieszany odbiór gry. trzynastego lipca wyłącznie na komputerach osobistych zadebiutowała platformowa gra akcji typu roguelike zatytułowana Loopmancer. Fragment rozgrywki na pewno znajdziecie u mnie na kanale. Za produkcję odpowiada mało znane eBrain Studio. W grze przemierzamy cyberpunkowe miasto i okolice, po drodze eliminując zastępy przeciwników i próbując znaleźć wyjście z pętli czasu, w której utknął główny bohater. Gra zbiera na Steamie mieszane oceny. sześćdziesiąt pięć procent not jest pozytywna. W serwisie Metacritic średnia ocen to siedemdziesiąt sześć oczek.
Kingdom to jeden z serialowych hitów platformy Netflix. Za jakiś czas będziemy mogli zagrać w produkcję inspirowaną tym tytułem. Kingdom the Blood to R P G akcji oferujący historię dla jednego gracza, w którym będziemy mogli uczestniczyć w wydarzeniach znanych z serialu. W tytule pojawią się też tryby multiplayer, kooperacyjny i P V P. Produkcja szykowana jest z myślą o urządzeniach mobilnych z systemami iOS i Android oraz o komputerach osobistych. Niestety na więcej szczegółów będziemy musieli jeszcze trochę poczekać. Ostatnie miesiące bieżącego roku to chyba najbardziej atrakcyjny moment dla graczy, jakiego nie było od dawna. Nintendo i Platinum Games podały w końcu datę premiery gry Bayonetta trzy. Randka z urokliwymi wiedźmami czeka nas dwudziestego ósmego października wyłącznie na konsoli Nintendo Switch. Czemu dwie wiedźmy, a nie jak dotychczas w serii jedna? Otóż dodatkowo przyjdzie nam pokierować Violą, czyli wiedźmą adeptką. W końcu poznaliśmy też datę premiery Company of Heroes trzy. Ten R T S trafi do sprzedaży wyłącznie na P C siedemnastego listopada bieżącego roku. Na premierę do gry trafią dwie kampanie, włoska oraz północnoafrykańska. Pierwsza zaoferuje dynamiczną mapę, na której na bieżąco będziemy obserwować nasze postępy. Druga z kolei zaoferuje klasyczną strukturę opartą na serii następujących po sobie misji. Kampania północnoafrykańska to także nowa frakcja, niemiecki korpus ekspedycyjny Afrika Korps. Na platformie Steam jest już możliwość zakupienia gry w przedsprzedaży. Cena wydania podstawowego to koszt około dwieście czterdzieści złotych. Tainted Grail Fall of Avalon to pierwszoosobowe R P G akcji z otwartym światem. Za jego stworzenie odpowiada polskie studio Awaken Realms Digital, odpowiedzialne także za Tainted Grail Conquest. The Fall of Avalon pierwotnie miało być cyfrową adaptacją fizycznej planszówki o tej samej nazwie. Pod koniec ubiegłego roku poinformowano, że projekt mocno ewoluował w pełnoprawną grę R P G. W czwartym kwartale bieżącego roku będziemy mogli ów projekt przetestować we wczesnym dostępie. Gra ma zaoferować oprócz starć z przeciwnikami rozbudowane zadania fabularne i wybory moralne. W grze pojawi się możliwość personalizacji postaci, a twórcy chcą zaserwować graczom tyle swobody, ile będzie to możliwe. W grze przyjdzie nam zwiedzić trapioną przez mroczne siły oraz plagę Czerwonej Śmierci wyspę Avalon. Akcja została osadzona po śmierci króla Artura w czasach, gdy rządzące krainą frakcje rywalizują o dominację i wpływy. I to tyle na dziś. Żegnam się z wami gorąco i jeszcze raz zachęcam do wspierania kanału. To naprawdę motywuje do dalszej ciężkiej pracy. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!
And I hope to meet you once more.